Cześć, tu Adam, witam Was na kanale AutoDiscover. Dzisiaj samotnie, Grzegorz jest na nartach, więc cóż, będę musiał sam dać radę. Myślę, że dam radę. Pokażę Wam nasze perełki, jakie już są kończone i będą wydawane niedługo klientom. Tutaj mamy B M W cztery Cabrio, e, które zostało już praktycznie ukończone dla Konrada. Możecie zobaczyć efekt tutaj, e, no ciężko będzie to obejść, ale jest efekt lakierowania. Można zobaczyć, dwa błotniki były lakierowane i z tej strony, e, z drugiej była, e, był, była również przelakierowana tylna klapa i chyba tutaj ta, no, ten, ta część dachu z tej strony została wklejona nowa szyba, ponieważ do Cabrio jest ciężko znaleźć ogólnie szybę używaną, więc no, musieliśmy się pożytkować A S O, nową szybę. Tam były jeszcze dwie, dwie opony są kupione, jedna felga została do prostowania oddana. W zasadzie to się nawet szczerze nie opłacało chyba tej felgi prostować, tylko kupiliśmy z tego co pamiętam dwie, dwie nowe felgi do tyłu oraz dwie opony odpowiadające tym z przodu, ponieważ to jest napęd X-Drive, więc bardzo ważne jest, żeby ten, ten bieżnik był bardzo podobny z przodu i z tyłu. Pokażę Wam może trochę o w środku ten samochód. Jasna biała skóra. Jeszcze trzeba będzie zmienić tarczki zegarów na europejskie i samochód tak naprawdę już będzie gotowy do wydania. Jest to wersja trzysta dwadzieścia osiem i. O, światło się jeszcze zapaliło. W napędzie X-Drive. Obok mamy również naszego drugiego potwora. Jest to Jeep Wrangler, który się tak naprawdę już też kończy naprawiać. Będzie miał piękny niebieski,
Trochę ciekawe światło.
cienko trochę ze światłem, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie. Tak wygląda z boku, a tak wygląda z przodu z widlakiem. Sporo elementów, sporo elementów tuningowych tutaj kupiliśmy. Między innymi dostał, no on był już podniesiony, ale musieliśmy jeszcze pewne elementy zawieszenia wymienić, więc kupiliśmy mu bodajże Bilsteina amortyzatory, dostał reflektory tutaj do przodu LEDowe, tuningowa maska została zakupiona, będzie inny też tuningowy zderzak przedni, z tyłu chyba na razie zostawimy standardowy. Zostały też kupione poszerzenia tuningowe, więc dużo elementów, takich smaczków, będzie bardzo ładne auto z niego. Tu jeszcze kolejny samochód nasz, Aston Martin, którego już widzieliście pewnie na poprzednich filmach. No, na razie naprawiamy auta klientów, więc nasz samochód musi poczekać chwilę, aż, aż po prostu auta klientów zostaną naprawione, no bo no, klientów traktujemy priorytetowo i w pierwszej kolejności ich auta naprawiamy. Astona mieliście już okazję zobaczyć. Udało się go odpalić, udało się nim już przejechać, więc y, wszystko, Tak naprawdę kompletujemy do niego części. No i następny samochód, jakbyście pytali, to tutaj te wszystkie Camaro, które mieliśmy albo naprawiamy, to większość części pochodzi z tego właśnie tutaj Camaro, jest to nasz dawca. Między innymi do tego srebrnego, którego widzieliście z poprzedniego, tu był do, poszedł z niego, do niego błotnik do czerwonego, a do srebrnego zostanie wyciągnięta deska, gdyż tu mamy kompletną deskę. Kompletną deskę z poduszkami, więc wykorzystamy ją do naprawy srebrnego. I pewnie jeszcze z jeden albo dwa Camaro uda się tymi elementami, które nam zostały, czyli drzwi, jakieś zderzaki, e, ponaprawiać. No to tyle w naszym hangarze. Mamy tu ile? Jeden, dawcę, Aston, Wrangler, czwórka do wydania, cztery nasze samochody. Idziemy zobaczyć, co jeszcze jest w trakcie pracy. Do zobaczenia za chwilę. E, właściwie już tak naprawdę u lakiernika, gdzie jest przygotowana czwórka dla Mirka, nie handlarza. <laughs> Będzie lakierowany miała bok, ponieważ miała wymieniane jedne drzwi. Był wymieniany tutaj błotnik z tyłu, mieliście okazję zobaczyć. Błotnik jest już zapodkładowany, przygotowany do lakierowania. Oczywiście tutaj wyszła taka, że tak powiem, luka, no bo ten element musi być lakierowany, błotnik musi być lakierowany, więc no, będzie przemalowany cały bok, no bo te drzwi też musiałyby być cieniowane, więc <laughs> bez sensu. Jak się zostawi taki pasek, to będzie to bez sensu, więc cały bok będzie przelakierowany i tutaj robimy konwersję z wersji Sportline do wersji M-Pakiet, czyli e, będą zakładane zderzaki M-pakietowe, które tam są na stojakach i są też również przygotowywane do lakierowania. Proszę bardzo, już jest przygotowany do...
Pięknie.
Teraz jest polerowany na mokro, tu jest drugi. Także już w niedługim czasie mam nadzieję, że Mirek będzie się cieszył swoim samochodem, gdyż no ciężko na niego też yy, pracował i czekał, więc mam nadzieję, że niedługo już będzie się mógł cieszyć swoim autem. Nam też zależy, żeby jak najszybciej to zrobił. Nasze auta odstawiliśmy na bok, czy nasze, nasze i pierwsze kolejności kończymy auta klientów, żeby, żeby to jak najszybciej wyjechało. Yy, Śledź nasz kanał, jeżeli Ci się podobają nasze filmy, zostaw łapę w górę, napisz komentarz, zapraszamy na grupę facebookową. Jeżeli chcesz kupić z nami auto, zapraszamy na auta z U S A małpa autodiscover kropka p l. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!